On przyspiesza, dawaj go. Wciskaj go. Jeszcze raz mu popraw tempo.
sto dwadzieścia dwa.
Daj mu jeszcze jeden zamiar. No coś jest niezdecydowany.
sto pięć.
Jest niezdecydowany ten pan. Jest piękne prawo jazdy.
sto trzydzieści cztery.
Popraw mu, popraw mu jeszcze raz.
Eee, nie będzie innych pomiarów, będzie taki sam. sto trzydzieści cztery i pół.
Żeby potwierdzić to, co pan wyczynia na drodze, wychodzi to samo. Panie kierowco, prawo jazdy, dowód osobisty, dowód rejestracyjny już mamy. Prawo jazdy niestety w dniu dzisiejszym zostanie u nas. Wie pan dlaczego, prawda?
Zgodnie z nowymi przepisami przekroczył pan prędkość w terenie zabudowanym o powyżej pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Dokładnie.
W związku z tym zatrzymamy panu dzisiaj ten dokument.
Wystawię pokwitowanie panu za to zatrzymane prawo jazdy na dwadzieścia cztery godziny, czyli jutro do godziny zero czterdzieści siedem może pan się poruszać na tym pokwitowaniu. Potem pauzujemy trzy miesiące.
Trzy miesiące.
Mhm.
Potem pan sobie odbierze na podstawie tego pokwitowania w starostwie, tam gdzie było wydane prawo jazdy.
Także prosimy zwolnić, dobra? To by było tak naprawdę bezpiecznie, bo to jest najważniejsze, a druga sprawa, szkoda pieniędzy.